Ewa Kryza to bez wątpienia jedna z najbardziej rozpoznawalnych bohaterek 10. edycji Rolnik szuka żony. Kruczowłosa piękność podbiła serca wielu widzów, którzy do dziś z chęcią śledzą jej losy. Ostatnio wybranka Waldemara postanowiła w końcu pokazać w pełnej krasie swojego 6-letniego syna. Widać rodzinne podobieństwo? Nieudana przygoda Ewy w Rolnik szuka żony 10, Ewa Kryza z pewnością jeszcze na długo pozostanie w pamięci widzów 10. Edycji programu Rolnik szuka żony. Pochodząca z Wielkopolski piękna 31-latka starała się o względy 41-letniego Waldemara. Urokliwa wokalistka, która prywatnie jest mamą 6-letniego Juliana, niemal od początku swojej przygody z programem uchodziła za murowaną faworytkę w zdobyciu serca Waldiego. Niestety, ich relacja nie miała żadnych szans na powodzenia, co widzowie zauważyli już na początku programu. Waldemar był zafascynowany Ewą, a właściwie jej wyglądem oraz figurą, ale między tą dwójką nie zaiskrzyło. Ewa nie znalazła w rolniku tego, czego szukała, czyli wsparcia i partnerstwa. Niestety, skończyło się to brzydką pyskówką w finale show i oskarżeniami Waldemara, że Ewa szukała w programie nie miłości, tylko promocji. Ewa Kryza nareszcie pokazała syna. Niepowodzenie w romantycznej relacji z Waldkiem z pewnością nie było dla Ewy łatwe. Jednak nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Po zakończeniu programu Waldi popadł w mocną niełaskę fanów show, zaś Ewa stała się ich ulubienicą. 31-latka zyskała całkiem pokaźne grono fanów, którzy chętnie śledzili jej dalsze losy w sieci. Śledzący Ewę internauci zdążyli już się przyzwyczaić do tego, że ta raczej nie porusza na swoim Instagramie tematów z życia prywatnego. Co prawda, wstawiała materiały związane ze swoim synem z poprzedniego związku, a nawet udostępniała jego zdjęcia, jednak skrzętnie ukrywała wizerunek chłopca.
Aż do teraz, na najnowszej relacji na Instagramie Ewa postanowiła pochwalić się zdjęciem z obchodów Dnia Matki w przedszkolu, do którego uczęszcza jej 6-letni syn Julian. Na udostępnionym kadrze obserwujący Ewę fani mogli w końcu zobaczyć jej latorośl w pełnej krasie.